Wyobraź sobie, że bogactwo nie jest zwierzyną, którą trzeba ścigać, lecz pułkiem złotych żurawi krążących nad twoim domem, czekających tylko na jedno, na twój spokojny, jasny rozkaz do lądowania. Nie biegniesz, nie błagasz, stoisz jak dowódca na brzegu i jednym zdaniem otwierasz śluzy rzeki, która od zawsze chciała płynąć w twoją stronę. Paradoks? Nie, to przewrót z roli żebraka do roli gospodarza obfitości, który ustawia kierunek wiatru słowem i postawą. I zanim zanurzymy się głębiej, zrób jeden mały ruch, który nic nie kosztuje, a może odmienić twoją codzienność. Zasubskrybuj ten kanał, by nie przegapić kolejnych nauk i praktyk, które podniosą twoje życie, jak świt podnosi mgłę z nad pól. Dzisiejszy temat jest odważny jak werbel przed marszem. Rozkaż bogactwu płynąć do ciebie bez końca. Brzmi jak herezja w świecie, który każe nam harować, ściskać, kalkulować. A jednak są głosy, które od ponad wieku mówią inaczej. Jednym z nich jest Florence Scovel Shinn, artystka, mistyczka i autorka Gry życia i jak ją rozgrywać. Dla niej słowo nie było ozdobą zdania, lecz kluczem, różdżką, pieczęcią na kontrakcie z niewidzialnym. Florence uczyła, że wszechświat odpowiada na ton twojego wnętrza, a twoja mowa jest telegramem wysyłanym bez przerwy. Przynagla lub odpycha, otwiera lub blokuje, rozkazuje rzece płynąć albo cofać się. To nie opowieść o chciwości. To rozmowa o harmonii z prawem dawania i przyjmowania. O przejściu z trybu szukam do trybu przyciągam. Nie magią, lecz zgodą serca, jasnością intencji i dyscypliną języka. Bo jeśli twoje codzienne zdania są jak komendy, to pytanie brzmi, co tak naprawdę każesz światu robić? Zastygać czy krążyć? Drzemać czy przypływać? Za chwilę odsłonimy, jak Florence budowała w człowieku nową tożsamość finansową jednym świadomym słowem. Poznasz obrazy i formuły, które stroją twoją wewnętrzną antenę na kanał obfitości. Zrozumiesz, dlaczego nie stać mnie to nie informacja, lecz zaklęcie, a jest droga może stać się mostem. Nie dam ci jeszcze listy kroków, nie opowiem historii do końca. Najpierw przygotujemy grunt. Odsuniesz kamienie wątpliwości, wyciszysz szum lęku, ustawisz serce na częstotliwość przyjęcia, a potem usłyszysz dokładne słowa, które, jeśli wypowiedziane z autorytetem wewnętrznym, potrafią skierować twoją rzekę na stały, łagodny przypływ. Gotów stanąć na brzegu i wydać pierwszy rozkaz? Teraz, gdy już czujesz pod stopami brzegi tej niewidzialnej rzeki, gdy w powietrzu pulsuje oczekiwanie na twój pierwszy rozkaz, musimy zanurzyć się głębiej.
Bo oto, gdy wielu robi krok wstecz, ty zrobisz krok naprzód, na scenę, gdzie każda myśl jest ruchem ręki unoszącej żurawia, a każde słowo to sygnał rozświetlający niebo nad twoim domem. Ale jak nadać moc tym rozkazom? Jak sprawić, by tak ma być zabrzmiało w tobie mocniej niż echo dawnych obaw i klęsk? Wyobraź sobie Anię, kobietę, która jeszcze niedawno żyła w cieniu długów i wstydu. Każdy dzień był dla niej jak szarpanina z gęstą mgłą niemocy. Pracowała ponad siły, a mimo to końce nie chciały się związać. Słyszała o afirmacjach, lecz wydawały się jej puste, jak słowa rzucane na wiatr. Aż pewnej nocy, stojąc przed zmatowiałym lustrem, postanowiła spróbować inaczej. Zamiast szeptać prośby, wyprostowała ramiona, spojrzała sobie w oczy i z całą powagą wydała rozkaz: obfitość, przyjdź, zasługuję. Jestem źródłem przepływu. Powtarzała to nie raz, nie pięć, lecz codziennie, wytrwale jak bicie serca, aż głos stał się rytmem nowej tożsamości. I wtedy, jakby świat usłyszał rozkaz, pojawiła się nieoczekiwana szansa. Podwojona pensja w nowej pracy, długi znikające jak poranna rosa, a wraz z nimi cień wstydu. A ty? Czy patrząc sobie w oczy potrafisz nakazać światu, by ci służył, a nie odwracał się plecami? To jednak był tylko początek, bo raz uruchomiona rzeka potrzebuje koryta, a tym korytem jest dyscyplina codziennych rytuałów. Popatrz na Marka, młodego mężczyznę z małego miasta, który przez lata uważał, że bogactwo to przypadek, los, rzadka loteria dla wybranych. W jego domu pieniądze były jak goście nieproszeni, przychodzili rzadko, wychodzili niezauważeni. Pewnego wieczoru, tuż przed snem, Marek siadł na łóżku, wziął głęboki wdech i zamiast liczyć lęki, zaczął powtarzać cicho, rytmicznie: jestem otwarty na przepływ. Zasługuję na wszystko, co dobre. Moje słowo stwarza moje doświadczenie. Z czasem poczuł, jakby ta mantra była kluczem wtapiającym się w jego sny. Światło wpuszczane do ciemnej piwnicy umysłu. Po tygodniach wytrwałości, bo powtarzanie to jak sadzenie ziaren w głębokim gruncie, przyjęto go do wymarzonej pracy, a życie zaczęło płynąć zupełnie nowym korytem. Pytanie do ciebie. Kiedy ostatni raz przed snem wydałeś polecenie swojemu losowi, a nie swoim troskom? Ale to jeszcze nie wszystko. Największy sekret tkwi w postawie, literalnej, fizycznej. Florence wiedziała, że słowo jest potężne, ale postawa ciała to jak nastrój orkiestry na chwilę przed rozpoczęciem koncertu.
Wyobraź sobie siebie. Stoisz prosto, ramiona szeroko, oddech głęboki, klatka piersiowa otwarta na świat. Każda komórka ciała rezonuje z pewnością, jak generał wydający rozkaz przed żołnierzami. Słowa wypowiedziane w tej postawie nie są szeptem z cienia, lecz dźwiękiem nadciągającej armii światła. Sprawdź to teraz. Przez minutę stań tak, jakbyś kierował przepływem całego świata. Poczuj różnicę, bo im mocniejsze twoje ciało, tym czystszy przekaz. Czy jesteś gotów być dyrygentem własnej symfonii losu? Ale to wciąż nie jest pełna opowieść, bo rzeka czasem płynie pod ziemią. Skrywają się w nas stare przekonania, głosy przeszłych pokoleń szepczące o braku, lęku, wstydzie. Oto historia Karola, którego od dzieciństwa karmiono słowami: na to cię nie stać, nie wychylaj się, bądź pokorny. Jego duch był jak ogród zarośnięty chwastami bólu i niedostatku. Gdy dowiedział się o chirurgii duchowej Florence, postanowił właśnie tam zadać skalpel. Usiadł w ciszy, zamknął oczy i poprosił wyższą mądrość o pomoc w wycięciu korzeni ubóstwa z serca. Wyobrażał sobie, jak niewidzialna ręka przecina pajęczyny starych klątw i przekonań, robiąc miejsce na nowe światło. Po tej wizji poczuł ulgę. Jakby ciężar spadł z ramion, jakby rzeka wreszcie przebiła nową drogę przez zaporę. Wkrótce zaczęły pojawiać się niespodziewane pieniądze. Matka zwróciła stary dług, a Karol pierwszy raz od lat pozwolił sobie kupić prezent nie z resztek, lecz z obfitości. A ty? Jakie stare korzenie trzymają twoją rzekę w ukryciu? I tu wchodzi kolejna technika – implantowanie świadomości milionera. Florence nauczała, by wybrać jeden symbol, na przykład nowiutki banknot złożony na pół i schowany głęboko w kieszeni. Ten banknot to nie tylko pieniądz. To ziarno świadomości bogactwa skryte zawsze przy tobie, nawet gdy portfel jest pusty. Ile razy sięgasz do kieszeni, twoje palce dotykają nasiona obfitości i zaczynasz wierzyć, że bogactwo już w tobie mieszka. Wyobraź to sobie. Twoja kieszeń to ziemia, w której rośnie tajemniczy ogród. Czy potrafisz go podlać codzienną uwagę, by wykiełkował w rzeczywistości? Reset narracyjny. Bo to wciąż nie wszystko. Jest jeszcze design boski, bo każdy z nas ma w sobie kod budowli idealnej, plan na życie obfite, gotowy do aktywacji. Jak to zrobić? Postaw sobie pytanie. Jak dziś mogę w pełni wyrazić swój najlepszy, najbogatszy potencjał?
I wsłuchaj się w delikatny szept intuicji. Spróbuj rano, po afirmacjach przy lustrze, zadać to pytanie i pozwolić, by odpowiedź popłynęła jak ciepły strumień przez cały dzień. Jakbyś oddał się nurtowi rzeki, która wie, gdzie rosną najpiękniejsze ogrody. Czy czujesz już to ciche prowadzenie? Kolejna technika to ustanowienie świadka boskiego, wyznanie swoich rozkazów komuś innemu lub zapis ich w szczególnym zeszycie. Każde słowo zapisane lub wypowiedziane przy świadku to jak pieczętowanie rozkazu, jak podpis na wielkim kontrakcie z niewidzialnym. Florence mawiała: niechaj twój rozkaz będzie widziany i słyszany, by świat nie miał wątpliwości, że jest ważny. Możesz napisać w notatniku: otwieram się na stały przepływ bogactwa, albo powiedzieć to komuś bliskiemu. To tak, jakby rzucić kamień do jeziora. Kręgi tej decyzji idą daleko poza twój widzialny świat. Ale zapamiętaj, najważniejsza jest powtarzalność, rytm, stałość. Jak bicie serca, jak fala, która nigdy nie ustaje. Twoje rozkazy, afirmacje, postawa i symbole muszą powtarzać się codziennie. To nie magiczne zaklęcie na minutę, lecz proces, który rozbija stare mury jak krople wody drążące kamień. Czy jesteś gotów, by stale, dzień po dniu, być generałem własnej armii bogactwa? A teraz wznieśmy się wyżej, bo to nie jest tylko gra o przetrwanie. To proces wejścia w swoją prawdziwą tożsamość. Nie jesteś żebrakiem na progu losu. Jesteś synem, córką samego źródła, dziedzicem ogromnych ogrodów obfitości. Twój głos nie jest prośbą, lecz rozkazem danym z poziomu wewnętrznej królewskości. Mentorem twojej drogi jest sam duch, a twoje słowa stają się świtem dla całych pól możliwości. Pomyśl, ile razy pozwalałeś, by stare przekleństwa zamykały twoją rzekę. Widzisz już, że słowo „nie stać mnie” to jak ustawienie tablicy zamknięte, a każda afirmacja dobrobytu to jak podnoszenie szlabanu na zalanym złotem moście. Wasza rola to nie czekać, aż łaskawie coś skapnie. Wasza rola to wydać rozkaz. Głośny, jasny, pewny. I być gotowym przyjąć całe światło, które już biegnie ku wam. Ale nie wszystkim, którzy słuchają tych słów, los od razu pośle złote żurawie pod okno. Kluczowa będzie tu wytrwałość, zaufanie i uczciwość wobec siebie. Czy naprawdę codziennie zasilasz swoją rzekę, czy czekasz na cud, podkarmiając stare wątpliwości? To, co otrzymasz, zależy od tego, co naumyślnie zasiejesz słowem, gestem, świadectwem. Ziemia nie wydaje plonu przez jeden deszcz, lecz przez ciągłe podlewanie i pieśń ogrodnika. Ale zaczekaj, bo tajemnica nie jest jeszcze pełna.
By rozkaz bogactwu miał potęgę, musi być zakorzeniony w jeszcze jednym, ostatnim sekrecie, bez którego cała ta orkiestra rozpadnie się w chaos. Ta kluczowa część, ostatnia warstwa złotej pieczęci, czeka na odkrycie w kolejnej części naszej podróży. Przyjdź na brzeg jeszcze raz, a pokażę ci, jak wydać rozkaz, który rozedrga nie tylko twój świat, lecz całe niewidzialne armie dobrobytu. Po tej niezwykłej podróży, którą razem przeszliśmy, od pierwszego obrazu złotych żurawi zawieszonych nad twoim domem, aż po ostatnie przykłady, w których słowo stało się światłem, postawa bramą, a codzienny rytuał życiodajnym nurtem, już stało się jasne. To nie świat daje rozkazy tobie. To ty, dziedzic niezmierzonego pola obfitości, nosisz w sobie kod, który budzi niewidzialne armie dobrobytu na twój znak. Widzisz teraz, jak wszystkie techniki, historie i symbole, które pojawiły się w twojej drodze, prowadziły cię nie do roli proszącego, lecz do miejsca, z którego przemawia twój monarszy głos. Nie przypadkiem byłeś sprowadzany na brzeg tej wewnętrznej rzeki. Każdy krok był przygotowaniem, duszą ćwiczoną do wyłonienia się zza mgły niemocy ku promienistej, odważnej obecności. Wszystko, co usłyszałeś aż do tego momentu, było jak strojenie orkiestry przed wielkim koncertem. Zrozumiałeś już, że twoje słowa są rozkazem, postawa magnesem, a wytrwałość wodą, która nie przestaje płynąć nawet podczas suszy. Każda opowieść o Ani, Marku czy Karolu prowadziła cię głębiej w tę prawdę. Nie ma na świecie zewnętrznej siły, która mogłaby cię odciąć od strumienia obfitości, jeśli wewnątrz siebie odważysz się wydać rozkaz z poziomu miłości i pewności. Dziś możesz wreszcie wejść w swoje duchowe dziedzictwo. Zanurzyć stopy w niewidzialnej rzece, poczuć pulsujące w niej światło, gotowe płynąć do ciebie bez końca. Bo powiedz sam, czym jest wszechświat, jeśli nie polem niekończących się możliwości czekających na skierowanie twojego głosu? Z tego miejsca nie musisz już prosić z lęku ani szeptać ze wstydu. Wystarczy, że odetchniesz głęboko, poczujesz ciężar własnego autorytetu i przemówisz. Przychodzę jako gospodarz, nie intruz. Przywołuję to, co pragnę widzieć rozkwitające w moim życiu, bo jestem źródłem, nie echem losu. Poczuj teraz, jak twoje słowa stają się mostem nad przepaścią dawnych ograniczeń. Z każdym świadomym rozkazem, nawet szeptanym, otwierasz kolejną bramę na drodze swojej duszy. Wyobraź sobie, jak miliony żurawi obfitości zataczają kręgi nad twoją głową, czekając tylko na znak, że nadszedł ich lądowania czas. Każde twoje słowo to klucz do bramy, której już nie musisz forsować siłą. Wystarczy, że zajmiesz miejsce gospodarza przekraczającego próg własnego domu.
Twoje dziedzictwo nigdy nie było modlitwą o okruchy. Jest ogrodem czekającym na pierwszą kroplę twojej uwagi, na pierwszą zrozumianą afirmację, na decyzję, którędy popłynie twój osobisty Jordan. Ty decydujesz, czy twoje życie stanie się suchą pustynią oczekiwań, czy soczystym ogrodem, w którym ścieżki same rozświetlają się pod twoim krokiem. Ta rzeka, którą dziś przywołałeś, nie płynie znikąd. Ona od zawsze czekała u twoich brzegów, gotowa zasilać każdy obszar potrzeb, marzeń i celów. Powiedzenie rozkaż bogactwu płynąć do ciebie bez końca to nie metafora dla naiwnych. To mistyczny akt, do którego jesteś powołany. Bo jesteś dziedzicem wszelkiej obfitości, a nie ofiarą kapryśnego świata. Twój głos, nawet jeśli do tej pory drżał, jest komendą dla niepoliczalnych energii, gotowych zasilać twoje dni, twoje projekty, twoje relacje nową falą dobrostanu. Stań więc wyprostowany, odetchnij jak dowódca, który zwołuje swoją armię i powiedz światu bez cienia błagania: ja jestem źródłem niekończącego się przepływu bogactwa. Każda rzeka obfitości płynie teraz do mnie łagodnie i radośnie. Rozkazuję, niech bogactwo napływa do mnie bez końca. Powtórz to głośno. Niech echo tego dekretu zadrży w każdej komórce twojego ciała. Niech stanie się pieczęcią na twoim dniu i na każdym kolejnym poranku. Pamiętaj, nie jesteś samotnym wędrowcem, który liczy na przypadek. Jesteś świadomym gospodarzem, ogrodnikiem własnej rzeczywistości, architektem wielkich ogrodów, generałem armii, której posłuszne są wszelkie energie wszechświata. Jeśli czujesz, że ta nauka obudziła w tobie nutę majestatu i przypomniała ci o twojej boskiej tożsamości, zrób kolejny krok na drodze tworzenia świadomego dobrobytu. Stań się częścią tej społeczności kreatorów. Zostaw ślad swojej obecności. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej kolejnej odsłony tej duchowej rewolucji. Polub ten film, jeśli twoje serce rozpoznało w nim posiew wartości i napisz w komentarzu: rozkazuję bogactwu płynąć do mnie bez końca. Niech te słowa staną się deklaracją dla ciebie i świadectwem dla innych, którzy dopiero budzą się ze snu braku ku świetle obfitości. Zajrzyj także do przypiętego komentarza pod filmem. Tam znajdziesz specjalny dar, materiał, który jeszcze głębiej wprowadzi cię na ścieżkę praktycznej przemiany. Niech to będzie twój kolejny krok, nie obowiązek, lecz radosny wybór kogoś, kto już wie, jak otworzyć wszystkie drzwi. Pozwól sobie raz jeszcze poczuć, że jesteś owym dowódcą stojącym na brzegu wielkiego przepływu, gotowym wydać rozkaz, który zmieni nie tylko dziś, ale i całą przyszłość. Bo oto świat czeka tylko na twój głos, a rzeka od dawna wie, gdzie jest twój dom.